Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Plaga.
Ehm, cześć!
Tak jest i mamy dzisiaj niesamowite zniszczenie statków latających. Co? Statków latających?
Wow! Statki latające!
A, dobra, kontenerowiec latający, proszę bardzo, będzie la...
Pięć!
E, no właśnie, zapomniałem powiedzieć, jest pięć sztuk.
<laughs> Łoho!
Raz, dwa, trzy, cztery, o kurde. Ahoj, kapitanie.
Gdzieś jak on przypierdzielił? Się odbił, wykręcił w ogóle.
Dobra.
Wow.
Cała flota statków latających do zniszczenia.
Wow. E, tak. I trochę ich dużo.
E, jeżeli to będzie tak ostatnio z tymi stacjami kosmicznymi, to może być słabo, bo one wtedy szybko spadały.
No ale to wiesz. To mówią, komu drogę, temu czas.
No, dokładnie.
Trzeba to rozwalić.
Co robisz?
A, demontuję, wchodzę pod pokład, to zobaczę, co tu jest. Tu są koła. Po co komu koła, jak on lata?
Czemu urywasz tu podłogę?
No bo tu są koła, a my latamy w powietrzu, to po co komu?
A, bez sensu! Też tak myślę.
Zupełnie bez sensu. O, tu jest maszynownia ładna, widziałeś te silniki?
Czekaj. Ja zaraz tam przyjdę.
O, jakie lagi.
Robię porządki szybkie.
Ja to odpalam maszynownię.
O, tu jest kaczuszka z przodu.
Pyr, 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 pyr. Z tyłu nam się chyba kręci te teraz.
Patrz, Plaga, jesteś tu gdzieś w pobliżu?
No, gdzie?
Zobacz, poczekaj, gdzie ty jesteś?
No na dole.
Na dole? Może tu wyskoczy. Patrz, pokażę ci fajną opcję.
Czekaj, idę.
Tego jeszcze nie robiliśmy nigdy.
Co to jest? Ej, bo tu jakieś dziwne rzeczy są pomontowane.
A warto, żebyś widział.
Już idę. Już to już idę.
Zobacz.
A, on się słyszy.
Ostrożnie, tylko że po cichutku, po cichutku, po cichutku musisz.
Czekaj, bo tu dziury są. Jakie dziury?
Gdzie ty jesteś?
Idę na górę. Gdzie jesteś?
O, tutaj! Halo?
Halo? O, jest Paveł, co tam?
Halo? Chodź, chodź, zobacz. Tylko chodź tutaj, podejdź do mnie tutaj po cichu.
No idę. Jestem.
No i teraz tak, no spokojnie, patrz, patrz, patrz. Fruń, ptaszku!
Co? Wow! Skąd on się tam wziął?
Widzisz? No, nie no, są na w każdym statku jest taki ptaszek.
O, co jest w kontenerze? Uuu. <gasps> Przestępcy. Patrz.
Jak przestępczy.
No wejdź sobie do środka, zobacz, jakie przestępcy tam są. Górą sobie wskocz. O.
Jestem gruby, nie widać?
No tak, zmieścisz się.
Czekaj, o.
Ta, tara, tara, ta, tara.
Czemu to jest dziura w środku?
Nie wiem, może ktoś uciekł nią.
Chciałeś, żebym tam skoczył?
Haha! Ten, zaskoczyłem cię? Nie wiedziałeś, gdzie jestem! Haha! Houdini! No, czaisz, typie?
Eee, nie.
Przeklujmy go na pół, co? Taki pomysł mi przyszedł do głowy. No to jest pierwszy statek, to możemy z nim po polecieć od razu, co?
Co to jest? Silnik?
Ten silnik bardzo ładny, ta maszynownia jest, wiesz?
Co?
Maszynownia, bardzo fajna. Widziałeś maszynownię?
No, widziałem.
No i jak?
Jakaś wybrakowana.
Aha, jest wybrakowana, mówisz? To nieźle, Paveł. To, nie, to tak szanujesz twórców tych maszyn właśnie. Od razu je niszczysz.
Eee, Plaga?
Co tam?
Co jest?
No na pół mieliśmy ciąć, nie pamiętasz?
No tak, ale...
Ci mówiłem, pierwszy to meczu.
Ale...
No.
<laughs>
Czemu ty tak szybko lecisz? O.
A co tak... Ja faktycznie tak szybko lecę.
Szybciej ode mnie spadłeś. O co chodzi?
No.
Grubas. Ej, Paweł, bo nad głową coś masz.
O, ty tłusta parówo jedna!
Popatrz do góry.
Ci zaraz przy... Pyk, pyk, pyk. Co?
E, nic.
O.
<laughs> Tam. O, ten drugi lata jeszcze, patrz tam z tyłu ten balet tańczy.
Ej, łap go!
Widziałeś, jak tam ten baletuje?
O, dobra. Nie widzę jeszcze, czekaj, nie wiem, coś tam dalej.
No tam leci, patrz. Tam.
O, faktycznie, ale fajnie!
Jaki balet.
Jaki ładny, sympatyczny stateczek. Dobra.
No, taki miły.
Miły, fajny, fajniuśki.
Ziu! Chciałeś beze mnie uciec.
Fru, fru. Nieprawda!
Co za typu w ogóle.
Nie, skąd takie insynuacje?
No nie, Nie bardzo na...
Nie insynuuj takich rzeczy.
Dawaj, lądujemy na jakimś kontenerowcu.
Dobra. E, czekaj, na wsteczny pojadę.
O, ten tutaj jest taki samotny. Można nawet na nim wylądować, myślę, bez problemu.
A tamte połączymy w, w trójkąt. Znaczy w trzy.
Trójkąt.
<laughs> Źle mi się kojarzy, źle się skojarzyło.
O, tu jest miejsce, pa. Można tam wylądować. Tu obok bardziej, tam widzisz, widać przestrzeni?
A, faktycznie, dobra, czekaj. Widzę, widzę, to jest strefa lądownicza.
Ta, dla windy właśnie, przygotowana specjalnie.
Bzi, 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 kurde.
YouTuberskie windy tam lądują.
Ach.
YouTuberska winda.
E, tuberskie wszelkie.
Pa, pa.
Jest, okej?
No, go. Zero lagów.
Tak?
Wcale nie ma dziesięć F P S. Nara. Weź sobie... Co ty robisz? Hopie!
Nie krzycz na mnie!
Spokój się. Wyskocz z tej windy i ją zabierz najlepiej, na bok.
Poczekaj. No, muszę ją przesunąć najpierw, zanim się wyłączy.
No, trzeba. Ja te kontenery rozwalę, znaczy wyrzucę, wiesz, bo one nie są nam potrzebne w ogóle.
Przestań odlatywać.
Kto tu zainstalował takie kontenery?
O.
Po co to komu? Na kontenerowcu kontenery?
Ops.
W ogóle to się nie trzyma kupy.
Gdzie kupa?
<laughs> Właśnie się nie trzyma się kupy się. To, to taki trochę bym powiedział, że nie kupa wcale.
Co jest grane? Gdzie jest jakiś guzik zniknął?
Jaki guzik zniknął? Co jest? Już kradną?
No kradną guziki, czekaj, bo ci
Gdzie jest guzik? O nie.
O, tu jest. Którym urywasz?
No tu urywam kontener. Tu w ogóle koła jednego nie było.
Który? A, jedna rzecz. Yy, na kontenerze jest patyczek.
Którym?
Na obu.
Co ty mówisz, Paveł? Coś ci się pomyliło. Pomyliłeś chyba statki.
<gasps> Ty czerwony tniesz!
No czerwony, a to jaki?
No, na czerwonym stałem.
A, no to musisz nie stać na nim, Paveł, bo to bardzo niebezpieczne takie.
Tu schody trzeba usunąć, o.
O. To się w ogóle trzyma jeszcze?
Widzisz, tu schody usuniemy. O, już, widzisz, bo tu schody trzyma, mówiłem.
O.
Czekaj.
Rozumiem. Patrz, tu musimy wyciąć kawałek podłogi.
Czekaj.
Dosłownie kawałeczek, nie?
Urwij kawałek podłogi. Na co mi...
Ta, po co nam?
O, żeż ty!
To. Już wystraszyłeś się, czy co?
Niebezpiecznie robisz. Troszkę.
Paveł, weź.
Co ty, od wczoraj tutaj budujesz, czy co?
Od wczoraj tu niszczysz.
Właśnie. O, no to żeś zrobił teraz.
O.
Tam, tam haczy, pa. Ta, tamta ściana teraz cała haczy.
Młotkuj tym, patrz, ja go zmłotkuję.
No, powodzenia. O.
O, widzisz?
Dało mi się.
Od razu lżej.
Patrz.
Czemu mi wyrywasz te podłogi?
No to koło było. Po co komu koło?
To jest potrzebne?
Po co komu koło?
To co to jest za ten?
O, patrz. Odpalasz tutaj ten silnik, no nie? Patrz, pyr, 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 se pracuje, nie? Chcesz zrzucić silnik? Może to jest dobry pomysł, Paveł.
Ja już go zrzucałem raz.
A.
W poprzedniej, w poprzedniej edycji tego statku.
Nie, nie, w poprzednim statku tego statku.
A, poprzedniej statku, statku, dobrze, rozumiem.
Statku, statku, typie.
Czekaj, już.
Weź tam odetnij z tamtej strony, bo strasznie...
Czekaj, wiesz co, może ten, nie cylinder, tylko całą ścianę po prostu dziabniemy.
Tak, to dokładnie. Dokładnie tak, Paveł, jak mówisz. Tak, to tak.
No weź urwij! O, dobra.
O, bardzo ładnie.
Dobrze, elegancio.
Tu się drzwi otwiera guzikiem jakimś.
Schody ci wypadły.
O, drzwi się otwierają, pa. Wow, widzisz jak fajnie?
Co jest grane?
Pa, ho. Tu jest belka śmiałków.
Idę.
Gdzieś?
Co to? Czemu tak się śmiesznie ten...
Patrz, chowamy belkę śmiałków, patrz. No i zepsuł, co za bot. No nie, no, no jak to ma teraz działać, Paveł, co ty?
Oj!
Jak zlagował! O nie!
Chyba coś... Wypuść to!
My hem! A tu chyba nie to, chyba coś na dole, wiesz?
Nie, to chyba coś na dole jednak, wiesz?
No dobra, lecę, poświęcę się. Geronimo!
Leć, kluseczko!
E, dziesięć F P S ów. Nie jest wcale tak źle, powiem ci.
Jak lecisz?
Ziom.
Nie, no to dobrze.
No nie no, dziesięć F P S ów to nawet szybko tam dolecę.
Oj!
Najlepiej się leci na trzech, nie?
Na trzeźwo? Tak, najlepiej się leci.
Na trzech F P S-ach.
A, na trzech F P S-ach, tak.
Bardzo słabo się leci wtedy.
Tak.
E, dobra.
Poprawiam F P S-y.
Powiem ci, że ten kontener mógł tutaj troszkę zaważyć.
Zaważyć? Za, za, za ciężki.
Mógł wpłynąć. Mógł wpłynąć tu na brak F P S.
A, bo to jest statek i dlatego on wpływa.
Ta, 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 ta. Tu winda jakaś też stoi, widzę. Się zlądowała.
To jest bardzo... No tak.
O, wpadłem pod podłogę.
Zdarza się.
Mhm.
Niestety życie jest brutalne, wiesz.
Gdzie się rozciąga, Paveł?
Gdzie to się trzyma? To się trzyma tutaj? To się, o, tu się trzyma.
Pamiętaj.
Trzymaj tam.
E, powiem ci, że ten kontener wcale nie pomógł.
Ej, jest problem.
No,
Statek, na którym jestem, przesuwa się, albo pozostałe dwa statki się przesuwają.
to raczej twój się przesuwa. On taki już wybrakowany. Czekaj, Paveł, musisz to powstrzymać, bo ja próbuję coś tu pokasować i to nic nie daje w ogóle.
Coś mi sugerujesz?
A może ten silnik?
Ty, a może ci ten, nie wiem, czekaj, ja to próbuję ogarnąć to.
Nie no, poważnie, chłopie. Tutaj nic, nic nie daje. Nic, nic.
Nic, nic nie daje?
Nic, nic nie daje.
Jakiś mały element czasami jest, wiesz.
Tam jest cały jeden silnik. Mały element. Tutaj właśnie same małe elementy zostały.
Bo czasami tak jest, że wystarczy mały elemencik.
Ej.
Czekaj, ja zobaczę, czy coś tutaj nie leży na statku przypadkiem.
Właśnie, zobacz, bo tam może jakieś wolne silniki.
Nie, tu nic nie ma, to jest pusto. Wolnych żadnych elementów nie ma. Nic kompletnie. Wszystko urwane, rozerwane.
Nie no, bez jaj.
Co tu się dzieje? O co chodzi? Co tak laczy?
O.
Może ty?
Sam ten, bo co, bo gruby? Bo grubszy jestem, bo co, bo facetem jestem? O.
Ja mówię, że ten kawałek tu ty, ten.
A.
Mówiłem do kawałka...
Dobrze.
A ja wiem, pamiętasz ten stary statek T P U, co tam było?
A, dotknął ziemi.
Leżyło? To właśnie widzę, że tam gdzieś przy ziemi sobie już szybuje. Więc ja myślę, że to się gdzieś rozbiło i muszę tam pojechać naszym Voltikiem.
Dobrze, pojedź naszym Voltikiem.
Voltik. Na szczęście ten Voltik jest bardzo szybki.
To jest bardzo dobrze. Ewentualnie poczekaj na płaskie elementy jeszcze.
Nie, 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 Paveł, ja już tu nie czekam. Jak chcesz, to skacz za tymi elementami.
<laughs> Co?
Co tam je ten rozwalasz już.
Wiesz ty co, normalnie ja ci ja pokażę zaraz, to zobaczysz.
Nie, nie zrzucaj tu żadnych tych elementów.
Czekaj, chwilę, moment. Ja to zaraz zobacz, tak ci pokażę.
O nie. Myślę, że ten Voltik się troszkę rozpędził. Leci na dziewięciu F P S-ach.
<laughs> Na dziewięciu F P S-ach to jest, to jest dobry rezultat.
Ta w ogóle gleba.
Jak tam się wchodzi na górę?
O.
Oj, to jest dziurka? Nie, to nie jest dziurka, dobra.
O nie, się zablokowałem Voltik.
Jezus Maria, stój, zatrzymaj się. Siódemka, ósemka, o dziewiątka, dobrze.
O nie.
Coś miażdży, wiesz?
Strasznie miażdży.
Czekaj, ja tutaj zaraz zrobię podłogę jeszcze, bo podłogę muszę...
Gdzie ten samochodzik teraz, samolocik jest?
Pan samochodzik gdzieś poszedł.
O nie, ja nie mogę ruszyć z miejsca. Wiesz?
Dlaczego?
Bo siadłem jako pasażer. Ty, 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 ty.
E, nie dziwię się wcale, to jest normalne u ciebie, ty lubisz... Dzi- tak.
Co?
U ciebie to, to tak zawsze jest.
Aha. E, będzie to trwało wieki.
Dlaczego?
Bo ja wiem. Dobra, lecę.
A, już wiem, o co chodzi! Bo ten statek, ten statek jest bardzo blisko naszego statku, ten drugi u góry też.
Tak? Że to może być to?
Może też być to, bo one się ocierają o siebie teraz, teraz patrzę.
No to jest taki przy ścianie jeden wielki statek, wiesz. Też może być to.
Czekaj, ja spróbuję może jednego tutaj wyhaczyć jakoś. Nie wiem, jak to zrobię jeszcze.
Tu, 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 tu. Spoko, Paveł, ogarniemy. Czemu nie mogę biec?
Czekaj, ja tu spróbuję go rozciąć najwyżej w pół.
Halo.
Rozwalę go tego jednego.
Znalazłem tą zgubę wielką.
Jest? Zniszcz go.
Bardzo wielki statek tutaj jest. Bardzo wielki. Ciężko do niego dotrzeć.
Aż tak?
No.
Czekaj, tu jest pusto.
Kawał statku. I on się zawiesił się w rogu mapy. Trochę na podłodze, trochę na ścianie. Może dlatego tak był.
Aha.
Zaraz go złapię.
Co tam kolejny leci?
Stateczku!
Jesteś, ja jestem pośrodkowym?
O. Ty tam kombinujesz, Paveł?
Gdzie ja jestem? Czemu to jest na, środ- na środku tu jest to, kurde? Co jest grane?
O, pa, złapałem go i to nie on był. Co?
Tu u mnie chyba, wiesz? Tutaj.
Co ty gadasz, Paveł? Zaradzaj tam szybciutko.
Czekaj, spróbuję. Muszę jeden rozwalić.
Wyłącz zasilanie w jednym i niech leci.
Czekaj, to nie jest takie proste.
Tam jest jeden guzik z przodu. Z przodu statku. Na samym dziobie statku. Musisz go usunąć.
Na samym dziobie statku, czekaj, ja wpatrzę.
Tak. Usuwasz go i wszystko jest cacy.
O, widzę go! Dobra, idę.
Py, py, py.
Usunę guziora.
Jakby tam dotrzeć do ciebie.
Bardziej z czym lecieć, wiesz.
Czekaj. O, urwałem! Oj.
Tak? Poprawi... Nie poprawiło się wcale nic, Paweł. Wręcz się pogorszyło.
No bo on teraz powoli spada, wiesz?
Uuu, ale ja mam sześć F P S-ów.
Spokojnie, zaraz się rozpędzę.
Ale już się powinny rozłączyć tam, nie? Oj, samolot.
Dobra, jest, widzisz? Uratowałem!
Wow!
E, tylko muszę go postawić na ziemi, zanim spadnie, bo może być lipa.
Uratowałeś. No, może być rzeczywiście.
Więc ja go tu zaraz... O kurczę. Lecę z dziwną prędkością.
Wow! O kurde, ja może to jednak skasuję.
Co ty robisz?
Za duże. A, chciałem środek transportu jakiś mały sobie znaleźć, ale się nie znalazł.
Oj. Spróbuję go złapać, zanim upadnie.
Ehe.
Chodź tutaj.
Powodzenia, Paweł.
Maleńki.
E, to też nie był dobry pomysł.
Nie zdążyłem!
Nie, nie, to to nie przejmuj się, Paweł.
Coś ty zrobił!
Nic.
Znowu zepsuł, znowu coś postawił, jakieś bestie.
Ja muszę tam dotrzeć teraz szybko.
O, ustawił się. Dobra, jest.
Hmm.
Usuwam ten jeden statek.
To poczekaj, ja już tam jadę. To polecimy gdzieś tam.
Hops, hops, hops. Czekaj. Zbuduj. Już?
Czekaj, bo ja jadę dopiero.
Już?
Szyr, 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 ry, ry, ry. O, tu widzę, że leci.
Nie widzę cię. Widzisz latającą windę?
Tak, widzę, widzę. Tam pędzę tam.
Dobrze, pędź.
Ty, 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 ty. Ba- bardzo szybko naprawdę jadę. Tak mega szybko, tak wiesz.
No właśnie, podejrzewam, że idziesz...
trzysta na godzinę.
Podejrzewam, że biegniesz po prostu na piechotę.
Nie, no jadę samochodzikiem. Tylko że wiesz, no kawał drogi to jednak jest, nie? Nie jakieś super blisko, to jest bardzo daleko, bym powiedział.
O, widzę cię. To ten, chyba cię tam widzę.
Jadę.
Chyba cię widzę.
Jadę.
Nie mogłeś wziąć czegoś szybszego?
Nie, no to jest szybkie bardzo, pa. Patrz jak to zasuwa.
No właśnie patrzę, tak coś tam.
Bardzo stabilny, szybki pojazd. dwadzieścia F P S-ów, co tu się dzieje, Paweł?
Nie, jak pięćdziesiąt sześćdziesiąt jest.
dwadzieścia F P S-ów mam. Może ten pojazd jest jakiś zbugowany, wiesz?
Ah.
Ale już prawie jestem, to ja kasuję tego pojeździka. O, skoczyłem do środka, no su- super. Da się wysiąść z tego. O.
Jest zbugowany chyba.
No, zdecydowanie tak, już mam sześćdziesiąt.
O, już mam sto.
Wow. Biegnę, Paweł.
Dawaj, wciskaj się do środka.
Poczekaj. Poczekaj, już biegnę.
Dobra!
Nie, już moment, Paweł.
A już, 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 czekaj, jest.
O. Opóźniasz wyprawę, Paweł. Jestem.
I lecimy.
Wow.
Zostały trzy statki jeszcze.
Wow, to musimy ekspresowo rozwalić.
Oczywiście, że tak.
E, nie przypalimy statek?
Chyba nie.
No, chyba nie, rzeczywiście. O, głos od tragedii.
O, widzisz?
Aj.
Gdzie masz włos?
Na statek mogę pojechać.
A, dobra, mamy jechać.
No, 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 tak myślę sobie, że...
Per, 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 per.
E, e.
Aaaa! Hops.
Czułeś tam?
Tak.
Ziu, czarną windę zepsuł.
E... Czekaj, ja tu zrobię taki mały motyw. O.
No. No nawet nie zahaczyła o nas.
Tu, tak, czekaj. Oj.
To miła winda.
Dobra. I teraz musimy...
Co z tym statkiem, Paveł?
E, ahoj, robimy tego. Nalot.
Co?
Jezus, przestań!
Jaki nalot? Wow! Silniki jakieś się zepsuły w ogóle. Widziałeś?
Jezus Maria, czekaj chwilę, po, po kolei, po kolei, no i patrz.
Mm. A, do abordażu, rozumiem.
No abordaż i teraz...
Mów tak od razu.
No teraz już nie wskoczę, bo jest krzywo.
Barabarażu! Tego abordażu.
Wziął, wziął i zepsuł.
Nie, Paveł, co ty, to nie. Przemieszczamy się. O nie.
No właśnie tak, przemieszczamy się.
Paweł, musisz jakiś sufitowy ten, haczyk zrobić.
Ach!
Ty, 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 ty.
Czekaj, chwila.
Zrobiłem haczyk sufitowy.
O.
Ale ładnie to wszystko teraz działa dzięki temu haczykowi.
<laughs> Dzięki haczykowi właśnie widzę. Wywal haczyk, zostaw, nie potrzebujemy haczyka. Haczyk jest dla słabych.
Nie no, przecież to odpłynie.
Nie odpłynie, zdążymy zniszczyć.
Wow. Co się stało?
Nie!
Spadłeś?
No bo sta- no na kładce stoi przecież, a ty się tam bawisz i niszczysz.
A, no mówię, że wywalił haczyk, to wywaliłem, no. Paveł, zdecyduj się.
Kurde. Co za koleś.
Kurde.
Normalnie.
Kurde, kolo.
Kolo.
E, muszę zdezaktywować ten statek, wiesz?
Zaraz ciebie zdezaktywuję.
Nie, poważnie, on w ogóle nigdzie nie poleci. To jest, to już jest, to już jest laga.
Ja lecę w dół, jak ci zaraz zobaczysz. Normalnie.
Ja ci mówię, to już, to już do niczego się nie...
Gdzie jest ziemia? Gdzie jest ziemia? Come on.
Piątka. Widzisz? Jaka jest różnica lagowa?
O.
O nie, coś się dzieje.
Znowu coś zepsułeś. O.
Wyłączyłem go całkiem jednego, wiesz?
Tak?
Mówię, mówię ci, on, on już się nie nada do niczego, nie. Złapałem go na podnośnik.
Tak? To dobrze.
No, tam zbudowałeś tą kładkę, ona zaczęła kolidować z kolidatorami. W ogóle, wiesz, nic, zero, nul. Wiesz, takie rzeczy się nie robi. O, już zaraz, zaraz możemy lecieć, tylko odstawię tego statka.
Odstawisz go na pewno?
A, pa.
O, dobra. Małe szczątki.
O, i możemy wywindować się.
Już się nas wywinduje.
Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Pa, jakieś patyki spadają.
<laughs> Właśnie widzę.
O, go.
Dobra, go!
Skąd one się wzięły?
Okej.
Proponuję akcję winda. Parkujemy windę na środku, robimy deski do statków i rozwalamy dwa naraz. Co ty na to?
Tak? Dobrze. Okej.
Yy. No git, tam gdzieś na środku. O, tam jakiś ten drewniany coś.
Dobra, idę do patyczka.
Dokładnie. Stąd się wybierzemy pod... O kurde, spokojnie. Spokojnie, nie? No, dobra, jest chyba okej.
O. <laughs>
W którą stronę idziesz? Tam?
W tą...
Tu? To ja tam lecę. Powodzenia, Paveł. Tylko nie buduj z betonu.
To się źle skończy dla wszystkich. Jak to się już przesuwa, widziałeś?
No faktycznie.
Halo!
Wyłączę silniki może, co?
Nie, nie, zrobię ten klocek taki mega ciężki. No na pewno się nic nie stanie złego.
Patrz, patrz. O!
A to nie jest ten nawet. Troszkę lżejszy to jest. Ultra heavy flat block.
O, chyba ci zaatakuje zaraz.
Ten dance jest cięższy.
A nie, wiesz co, bo tutaj przeszkadza mu ten. U góry na suficie.
No nie, u mnie się oparł, wiesz?
Na suficie. Pro, pro, przy, o.
Dwa.
O, od, odparł się.
Wow! Wow! Jak mi przywalił, sponiewierało statkiem.
Wow! Ale ładnie ci przywaliło. Nie?
Ty, czemu ty nie jesteś u siebie na statku?
Nie zdążyłem dojść jeszcze.
Jaki ty, potrzeba było powiedzieć, tym nic nie psuł.
Nie, no ja sobie zrobiłem tak specjalnie.
Ajajaj, Paveł, to w ogóle... Nie, to w ogóle, w ogóle nie wyszło, wiesz.
Chciałeś mi krzywdę zrobić, ja wiem.
Nie, nie, nie. Ja myślałem, że już jesteś u siebie, że tu mogę niszczyć spokojnie.
Ty mi zawsze chcesz krzywdę.
Nie powiesz nic.
Nie powiem nikomu.
Ajajajajaj.
Oj, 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 oj. Czekaj, ja pana ptaszka uwolnię.
Cześć. Co tam się dzieje w tym umyśle chorym?
Ej, dostał w tyłek i nie poleciał.
Aha, no okej.
Zsuwa się.
Ty, ty, ty.
Co mu się stało? On leci teraz. <laughs> Co jest grane w ogóle?
Ty, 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 ty.
Co ty zrobiłeś? Zepsułeś całość, czy co?
Nie, biegnę tam, pa, pa, mam kładkę. To jest połączenie statków, kładka. Kładka łącząca statki.
Kładka, kładka, klatka.
Tak, ale patrz, nic się nie przychyla. Widzisz? Tą kładkę można budować, budować, Paveł.
Mówisz?
Powinieneś tam kładkę zrobić, że się to wszystko... Jak to laguje. Paveł, o co chodzi?
Dam ci klocka tutaj, o.
Gdzie?
Pod spód.
Co ty robisz?
Jakiegoś, co?
Nie, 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 nie.
O, to jest ten kloc. Pomyliłem klocki. Klocek!
O nie, ale bot. Bot Paveł chciał mi utopić statek.
Sam się utop.
No już wiem, co ty chciałeś zrobić, ultradensy.
Ultradensia dałem, dałem ci tutaj.
Nara, nie ma takiego już.
Tak? Abordaż chciałeś robić mi tutaj?
Tak. Dobra, ja rozwalam ten statek. Nie potrzebuję go. Sam wygram tą wojnę.
Sam wygrasz? Wygrać to sobie możesz, wiesz gdzie? W domu. No.
Jestem w domu. Wygrywam.
W sumie racja.
No, przegrałeś, typie. Ej, ja tym zrobił wojnę statków, ale nie bardzo jest jak strzelać. Za daleko siebie stoją chyba. No nie?
Mhm.
Tak mi się wydaje. Ja już tam montuję.
<laughs>
Już nie odzywa się, już robi tam torpedę jakąś. Pyk! Mówisz, że, że się uda. Jednak. Trzeba jakiś taki silnik z pierdzielnięciem, nie?
Nie.
Nie. Może być zwykły, mówisz?
Cyk. Nie, dam trochę więcej mocy, bo one są słabe.
Aha.
Żeś tam przeżył to, Paweł.
Ups. <laughs> Ups. E, ups. Może zdążę kliknąć.
Co? Wow, co to było? Coś przeleciało przez statek w ogóle.
Za mocny jednak.
Szarpnęło chwilkę tylko. Shit. Tyle było.
Za mocny jednak zrobiłem, wiesz?
Tyle widzieli. No.
Muszę dać trochę, trochę lżejszy jednak.
Ta, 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 pa, pa.
Dobra, jeszcze raz. Tylko lżejszy. Nie tak, nie za dużo mocy dałem.
Ta.
Ridiculous to jest nie, niemożliwe. Za, za mocny jednak.
Aha. No co przeleciał tutaj w ogóle.
O kurde.
Coś szarpnęło statkiem i tyle. Jeny!
Kurde.
Paweł, co to było? Zaskrzczało coś tylko.
Za mocny, znowu za mocny. Przesadziłem.
No nie. Próbuj, Paveł. Na pewno ci się uda kiedyś. O! Już się lagi zaczynają.
Chodź tutaj, no.
Paveł, uważaj.
Klocek.
Uważaj.
Klocek.
Klocek.
Kloc... O kurde! <laughs> Ja ci specjalnie poma- ja ci pomalutku dawałem malutkie, a ty żeś mi dał od razu.
Biegnij! Biegnij! Pomalutku! Moje już spadło!
Ja ci trzy... Ja ci... O, faktycznie.
Jo.
Ja ci trzy klocki dałem.
No i patrz, co się stało. Mówi nara.
Trzy... Trzy maluszkie ci dałem i co?
No, tam dostałeś kawał od razu.
Ej, tam leci coś jeszcze. Yy, chwyć coś.
Nie, to już ten.
Sztój! O kurde.
Oj. Oj.
<clears throat>
On się, co on się połamał, chłopie. Jak wybiło jakąś deskę tam w ogóle, ona lata teraz.
Czekaj.
Co tam się dzieje?
O Jezus Maria, weź tu, gdzie tu mam go odłożyć? O.
Nie wiem, Paveł. A ten drugi jakoś tak nie spada, patrz.
Dobra, odłożyłem jednego. O.
Mówi, a spadnę.
O, jak ładnie tam lecisz.
Oj.
Dobra.
Te, przewalił. Paweł, nie ma lipy.
Okej. A w sumie czekaj, to nie, to jest zły pomysł.
No już nie ma po co lecieć, Paveł. Tam niczego nie ma już.
Jak nic nie ma, ja sobie tu jeszcze postawię. O. Cyk.
Co to jest? Zając?
Króliczek wielkanocny.
Czy on się rusza w ogóle? Co on robi?
Masz gdzieś jakiś guzik?
Nic nie robi ten. A jest jakiś guzik niby.
Hmm. Nie, czekaj.
Co on robi? Ma jakieś sterowniki.
Jakiś czujnik.
Halo.
Halo?
No.
Panie króliczku?
Bo wypuściłem mu bułę.
<laughs> Czemu w pysk strzeliłeś?
No bo się nie rusza.
Czekaj, damy mu ten, napęd.
Garnij się.
Dam mu napęd ogonkowy. O, teraz będzie się ruszał za chwilę.
O nie. To się źle skończy.
Hops. I ten. Co ty mu robisz?
Nic. O, guzik!
Chyba wcięło go w ziemię.
Chyba tak, wiesz?
Dobra, tym symbolicznym akcentem myślę, że kończymy nasze symboliczne zniszczenie.
Co, co się dzieje? Te klocki są okropne.
Czemu wciąga? <laughs> Są fajne. Ej, czekaj.
Co tu się dzieje jak bagno?
Ło, wina mnie wybiła!
Wow.
Może te płaskie powierzchnie usuniemy, niepotrzebne.
Bagno. No, ale to ten.
O.
To świetny pomysł.
<laughs> Słuchaj, jak woda, jak woda, nie?
Wsunięte. No bez kitu, jak bagno to wciąga.
<laughs>
Ej, a weź tym, ty wielkie coś, tam mieliśmy takie wielkie, a już nie ma.
O, czekaj, tutaj, patrz, tutaj jest. Chodź, weźmiemy to.
Nie, poczekaj, lepszy pomysł, pa. To, pa, to wciśniemy w podłogę od razu.
Wciśnięte tu już jest. O kurczę, o!
Pa, dawaj z tamtej strony.
Oho!
Ło, ło, co się dzieje?
<laughs> Bagno! Te bagno ma naprawdę...
Zeżarło go! Widziałeś? Patrz. Patrz. Coś się dzieje.
Cały statek został zjedzony.
Cały statek zjedzony.
Masakra. Dobra. Cóż.
O co chodzi?
Nie wiem, co się tu dzieje.
Koniec tego odcinka.
To jest Titanic, to musimy zmienić w...
Zepsute wszystko.
Zepsute. Dobra, dzięki za uwagę.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, Chaos.
Cześć.
Co się tu odprawia w ogóle?
Ja pierdzielę, ale, ale zrobili te kloki.
Fajne klocuchy, nie?
No, recenzja.